Dobra, nagranie na szybko. Szedłem sobie przez trawnik i ugiął się pode mną ten trawnik i nacisnąłem stopą. I zobacz, co się stało. Tu jest dziura. Taka trochę mniejsza niż ręka. Nie wiem, co w niej jest, bo jest ciemno. Nie mam tutaj żadnego wodociągu, żeby mi podmywało. Nie mam pojęcia, czy coś w niej mieszka, czy skąd się taka dziura wzięła. Ale mam coś naszykowane. Szpadel. Zrobimy odkrywkę i włócznie. Jak coś będziemy się bronić. Podziemne gniazdo szerszeni albo os mutantów. Moja córka przyszła ze mną kopać, bo myślała, że to będzie właśnie gniazdo szerszeni albo jakiegoś dzikiego zwierza podziemnego. Takie coś wykopaliśmy. Dziura wygląda imponująco, bo to jest szpadel, a to jest szerokość tej dziury. No dobra, rozkopałem tą dziurę. Tak ta dziura wygląda w środku. Dobra, nie tak bardzo mogę telefon odwrócić. Patrz, wyciągnąłem coś takiego. O, pokażę Ci tutaj, tutaj jest lepsze światło. I myślałem, że to jest może jakieś gniazdo os albo szerszeni podziemne, bo one robią gniazda pod ziemią. Ale potem mi się przypomniało, że tutaj rosło drzewo kiedyś i potem był taki pieniek, który ja przy samej ziemi obciąłem, obciąłem i zasypałem. I zobacz, całe takie kawałki spróchniałego drewna wyciągnąłem. To jest to drzewo. Ono po prostu spróchniało od środka. Ja nie musiałem tego pieńka usuwać. Ścięte było siedem lat temu i po siedmiu to była brzoza. Po siedmiu latach, zobacz, to były korzenie, wszystko mega masywne. Ono miała sto trzydzieści centymetrów chyba w obwodzie albo jakoś tak. I siedemnaście metrów wysokości. Zobacz tutaj. Jest kawałek drewna. To nie są resztki osady w Biskupinie, to są resztki tego drzewa. No, nie całe jeszcze zgniło, ale o, wyjaśniło się. Ale piękna była dziura, normalnie pode mną wpadło. Nie wiadomo, może jeszcze będą jakieś mutanty. Moja córka, jak się dowiedziała, że nie są to szerszenie, to powiedziała, że nikt tego nie będzie oglądał, bo taki film jest nudny. Poszła do domu. Powiedziała, że z szerszeniami było lepiej, bo przecież są mniejsze ode mnie, bym sobie dał radę. No nic. Dziura po starym pieńku, zapadła się pieńka, nie trzeba było niczym usuwać. siedem lat i kompletne próchno. I ani jednego szerszenia mutanta. Nudy.